Chciałem Wam pokazać, jak spędzamy ten czas koronawirusa. Ogólnie mamy piękną pogodę. Pomimo właśnie tej całej mizerii. Ja wczoraj przejeżdżałem przez Ustkę i no tam właśnie straszny widok, opustoszałe hotele, takie no duże obiekty, praktycznie bez klientów. No tak ta kwarantanna, tak ten czas koronawirusa, kiedy nie możemy opuszczać domów, wygląda. No my akurat, powiedzmy, tutaj też nie opuszczamy, powiedzmy, tej działki, ale pracujemy tutaj z dziećmi, razem spędzamy czas. Szkoła odbywa się <laughs> przez internet. I tutaj też taka refleksja, w ogóle nikt nie jest do tego przygotowany. Ani my, ani nauczyciele. Myśmy akurat 2 lata też robili takie nauczanie domowe i to funkcjonowało. Jak jeszcze mieszkaliśmy w Niemczech, polską szkołę z dziećmi robiliśmy, przerabialiśmy, to to funkcjonowało, tam mieliśmy materiał, realizowaliśmy go z żoną, ale tak jak teraz, to tak naprawdę to ta sytuacja jest zbyt nowa i mi się wydaje, że na dłuższą metę to by funkcjonowało, ale w tym momencie nie funkcjonuje. Ja akurat teraz, no dzisiaj zacząłem kosić tutaj trawę i jeszcze mi to trochę zajmie. Teraz kolega właśnie dzwonił z Warszawy. Co, Horasiu? Kolega dzwonił z Warszawy i właśnie mówi, dlaczego nie można byłoby tego czasu spędzić właśnie w takich domkach. Znaczy taki czas w takich domkach absolutnie można spędzić. I on właśnie proponował coś takiego, że jego znajomi coś takiego zrobili, że po prostu wynajęli mieszkanie w Warszawie jakoś tak na doby. No i w tym czasie właśnie przyjechali sobie spędzić ten czas właśnie w takim domku. My też akurat spędzamy, tylko że kawałek wyżej, w troszeczkę innym. I no jest to do zrobienia. Tym bardziej, że tutaj to się kompensuje te koszty, które w Warszawie za mieszkanie można uzyskać. Tutaj absolutnie kryją całość kosztów. Całość kosztów. No zaraz wam pokażę, akurat pójdę tylko z Horasiem do mamy, bo Horaś już troszeczkę zmęczony jest. Chodź, Horacy. Jest zmęczony, bo jeździliśmy dużo, tutaj pililiśmy i wycinaliśmy trawę razem, nie, Horacy?
I wiele, no, mówi, że właśnie jest kilku takich ludzi, których on zna, którzy właśnie spędzają ten czas w jakichś domkach nad jeziorami. No my akurat jesteśmy tutaj, dlatego że tak, jeżeli ktoś ma pracę zdalną, absolutnie można ją tutaj w takich warunkach wykonywać. Dzieci mogą sobie wyjść, teren jest ogrodzony, dzieci mogą się pobawić, mogą sobie jeździć na rowerach. Nie ma tutaj styczności z jakimiś innymi ludźmi. Zresztą tutaj nie ma żadnego zachorowania akurat na koronawirusa. Wszystkie takie rzeczy tutaj typu właśnie zakupy to są dowożone. Także mi się wydaje, że to jest bardzo dobry pomysł spędzić w ten sposób czas, tym bardziej, że w ogóle pogoda sprzyja, jest pięknie, jest przede wszystkim tanio. Tanio, a rzeczywiście to jest zamiast gdzieś powiedzmy mieszkać na kilkunastu metrach w betonie, gdzie tylko można wyjść na klatkę schodową, no to tutaj absolutnie ma to dużo większe uzasadnienie. Z takich jeszcze refleksji na temat tego czasu to jest to, że właśnie warto żyć oszczędnie. Warto oszczędzać pieniądze. Dziękuję. Dziękuję. I teraz właśnie w ten czas to przede wszystkim doceniliśmy, jak dobrze jest mieć dużą rodzinę, bo praktycznie wszystko możemy tutaj, no wszystko się rozgrywa wokół nas i cała taka dynamika jest po prostu, odbywa się tutaj. Nie ma napięć takich. To wszystko tutaj łagodzone właśnie tym, że jest to rozgrywane właśnie w grupie. Wszystkie jakieś ewentualnie napięcia, emocje, wszystko możemy o tym porozmawiać. Jesteśmy po prostu w większej grupie. Druga refleksja właśnie o tym oszczędzaniu, no że warto było żyć, nie że jakoś tak bardzo oszczędnie, w takim sensie skąpo, natomiast warto było nie żyć ponad stan. Bo teraz jak sobie pomyślę, bo właśnie jak sobie pomyślę też o tym pakiecie, który rząd przygotowuje, no to nie wiadomo zresztą jaki on będzie. No na pewno będzie tutaj to skutkowało właśnie zwiększeniem bazy monetarnej. Zresztą już w tym tygodniu, gdzie mamy 28 marca, a już w tym tygodniu trzy razy skupowano właśnie polskie obligacje, czyli NBP po prostu zwiększył bazę monetarną.
Następne takie też wasze pytanie było, a dlaczego ten ZUS jest taki, że nie powinniśmy go oczywiście płacić w tym czasie, bo nie zarabiamy, mówię o przedsiębiorcach. Pewnie, że tak, że nie zarabiamy, ale mi się wydaje, że sam ZUS problemem nie jest. Problemem jest to, że teraz właśnie że my żyjemy ponad stan, że ten kryzys też właśnie to obnażył pewnego rodzaju styl życia, jaki mieliśmy dotąd. On się właśnie opierał o tym byciu na zewnątrz, na tym, że się pokazywało, kim się jest, jakim się jest na podstawie tego, co się ma. A teraz właściwie jesteśmy sami, pozamykani. No i już cały ten czar prysł i zaczynamy doceniać i widzieć zupełnie inne rzeczy. Co do tego ZUS-u, to mi się wydaje, że oczywiście nie powinni przedsiębiorcy go płacić, szczególnie ci, którzy nie zarabiają, tacy na przykład jak ja, który w tym momencie właściwie no, liczą straty, ale ten ZUS nie jest problemem takim, bo jeśli chodzi o, załóżmy, że to są taki bardzo mały przedsiębiorca, których na przykład z wielkiego miasta jakiegoś polskiego, no typu, no na przykład stolicy, Warszawa, to ja znam wielu z nich, którzy na przykład mają ten ZUS, to tam jest 1500 zł, ale mają na przykład jakieś tam też maszyny, no i na przykład Mercedesa albo jakiś tam drogi Audi w leasingu, który tam leasing to wynosi 5-6 tysięcy złotych. No to dlaczego <laughs> miałby mieć zwolnienie z ZUS-u, a mieć na przykład na tą ratę leasingową, przecież to jest luksus, posiadanie samochodu. I znam mnóstwo takich ludzi, to nie jest jedna osoba, to ja osobiście znam kilkadziesiąt takich osób, którzy w ten sposób funkcjonują. No to ten ZUS dla niego, czyli problemem nie jest. Problemem jest dla niego bardziej w tym momencie ten właśnie rozdmuchany taki styl życia. Na szczęście nam się udało tego uniknąć, nigdy tego nie potrzebowaliśmy, takiego dowartościowywania się poprzez jakieś takie zewnętrzne gadżety. No i właściwie każde pieniądze, które mieliśmy, a nie mieliśmy jakoś tam ich dużo, ale właśnie takie systematyczne oszczędzanie spowodowało, że no teraz jakby mamy jakąś tam poduszkę, że nie mamy się jakby czego obawiać. Ale zobaczymy też, jak to się będzie dalej rozwijało. Sobie gdzieś usiadł. No, może tutaj. Natomiast co takiego jeszcze to ten czas pokazał, kiedy po prostu nie pracujemy, kiedy jesteśmy w domu. Pokazał także to, że nie wiadomo właśnie, w którym to kierunku pójdzie i prawdopodobnie kraje, które będą mogły powiedzmy się zadłużać, Bezkarnie. No, będą to robiły i będą tutaj na tym tle tutaj powstaną zresztą duże takie napięcia. One i tak powstały już nawet w Unii Europejskiej. Widzimy, jak to w Unii Europejskiej teraz funkcjonuje. Zaczynają się oskarżenia, zaczynają się pomówienia, zaczynają się różnego rodzaju nieprzyjemne rzeczy. No i też widzimy, że tutaj troszeczkę byliśmy, Unia też była bezradna. To tak naprawdę nie jest jakiś taki potężny kryzys. Tak biorąc pod uwagę to, że ludzie, no myśmy w jakiejś swojej historii ludzkości no mieli wiele poważniejszych spraw niż akurat ta teraz historia. Mówię też o epidemiach właśnie. Także nie jest to coś, co by nas mogło tutaj no, w tym momencie jakby zatrzymać, zupełnie zaszokować, aczkolwiek no tutaj właśnie to pokazuje ten właśnie nasz styl życia. Nie? Ten nasz styl życia, on po prostu teraz nie daje rady. W takich momentach nam to uświadamia bardzo mocno, że jak kruchy jest to system, ten nasz system finansowy i ten nasz system powiązań firm, globalizacji i akurat my Polacy nie mamy jakiejś takiej trudnej, bardzo trudnej sytuacji z uwagi na to, że my właściwie w kryzysie to jesteśmy przyzwyczajeni żyć od 1939 roku. Mamy praktycznie permanentne problemy, permanentny kryzys. Właściwie cały czas podnosimy się z tego tragicznego wydarzenia, jakim była II wojna światowa. Cały czas żyjemy w cieniu właśnie tej wojny i cały czas właściwie się odbudowujemy. I mi się wydaje, że właśnie te nasze cechy, które się wykształciły poprzez właśnie to, gdzie, w jakim miejscu jesteśmy na świecie, w jakim miejscu geograficznie, w jakim miejscu politycznie, no to jest naprawdę duża zaleta i pozwoli nam ona przetrwać i także i ten kryzys. Także to były takie moje refleksje, tak już zupełnie na spokojnie. Nie przetrwają na pewno takie państwa bezideowe i wielonarodowe. One na dłuższą metę, jeżeli uznać, tak jak mówi się to w geopolityce, że stan wojny to jest właściwie stan permanentny, tylko nie zawsze ona ma wymiar militarny, no to tą wojnę te państwa przegrają. Cokolwiek by nie robiły.
Także ten kryzys będzie naszą szansą. Będzie naszą szansą na to, żebyśmy uzyskali jakieś uznanie, szacunek tutaj międzynarodowy, żeby nam się nie odmawiało godności, żeby nas nie traktowano tylko jako parobków, którzy przyjeżdżają na wspaniały zachód Europy i nie mogą na nic większego liczyć, tylko na jakąś tam najniższą pensję i na to, żeby być no, traktowany jako taki obywatel drugiej kategorii, tylko właśnie, żebyśmy, to może być właśnie naszą szansą, naszą trampoliną, jeżeli to dobrze i godnie przeżyjemy i przez to przebrniemy. Pozdrowienia.